Now it's time to change the game. Football Manager twenty-six, change the game.
Cześć, cześć, witajcie. Kontynuujemy Football Manager dwadzieścia sześć. Przed nami mecz z przedostatnim miejscem w tabeli i potem tydzień przerwy, więc powinni nasi odpocząć przed kolejnymi y, meczami o, o stawkę. Tyle samo meczów, co drugie miejsce, jeden punkt przewagi, więc wszystko teraz się już liczy w końcówce tego y, sezonu. Mm, także każdy, każdy szczegół tu trzeba dopieścić. No widzę, że jesteśmy zdecydowanymi faworytami. E, no niestety <laughs> tutaj wszyscy będą zmęczeni, no ale mam nadzieję, że, że tutaj jakoś, jakoś to pójdzie. Okej. Okay. Muszę zobaczyć, jak tam siła. Mamy spore szanse. Chcę by zrobić show, gold, to dobry, nawet nie wiem, o co chodziło, ale lecimy dalej. Zawsze pozytywnie. Nastawienie. Eee, Okej. Bzik nie mówi nie, tak, pięknie. Jak sugeruje, aktualizacja priorytetu rekrutacyjnego. No, tam chyba nic się nie zmienia, bo nie potrafią znaleźć żadnego zawodnika, więc po tym odcinku ja sobie osiądę offline i e, popatrzę, bo słabo to wychodzi. Radcliffe i Kidderminster w hitowym pojedynku. Okej. Testy wydolności. No ten już chyba okej. Skręcenie kolana. Okej. Dobra, dalej. No i mamy zatwierdź wybór. No i zobaczmy, jak tam siła. Lambertowi dałem odpocząć, dużej ilości zawodników dałem odpocząć. No zagram chyba pierwszym składem, żeby być raczej pewny tego zwycięstwa. No, pff, tylko z tymi napastnikami tutaj jest tak słabo, no ale Williams myślę, że jest chyba dobrym wyborem. Reszta to tak tu trochę nie gra za bardzo, no ale trudno, dobra, to lecimy. Pewne punkty musimy zbierać. Może tam ci się gdzieś potkną jeszcze po drodze. E, musimy udowodnić wszystkim. Uważam, uważam, uważam i lecimy z meczem. Mhm.
Jak widzę, że za dużo się nie dzieje. Jedna trzecia pierwszej połowy prawie i... Co to za brama było? Jaka akcja zabawna. Williams, jaka brama. O, słabo podał. No nie, tylko nie, tylko żeby nie strzelili z tego wolnego, bo to będzie słabe, że tak z niczego. Dobrze. Dobrze, że w mur. No, rykoszet. Przejmuje Klunan. No i już Hal Johnson tutaj leci, chociaż się zawahał. Ciekawie to rozwiązali. Trochę dziwnie, ale okej, celny strzał. Okej. Zobaczmy. Hal Johnson. Omotayo i aj nic, aj blokada. Dobra, Clemens chyba będzie sam. O, słupeczek, szkoda. Clemens ma osiem jeden ocenę. To jak widzę, że nic się nie działo, to i przez te piętnaście minut, tak teraz nagle... <laughs> Zobaczcie, w ogóle to dośrodkowanie do Omotayo, jak tam leci to wszystko.
Hmm. Tak ładnie gramy, ale... Ale bramek nie ma. Kurczę, wszystko broni, skubany. Dobra, to Doherty'ego, Williamsa do zmiany. Aha. Coś nie temu podał. Ładnie gramy, ale bramek nie ma. Czy no, dobra, jest jedna, tak? Dobra, taktyka. Który to tam padał? Na pewno ten Williams. Doherty chyba. Lambert gra słabo. No ale za bardzo nie ma kogo tu wrzucić za niego. Dlatego tak zrobimy. Um, dobra, i może na razie to wszystko.
Obrońcy strzelają z daleka. Ale rozgrywają tam, kurczę. Hal Johnson i Clement już nie mają siły, może świeżych tam wprowadzę. No, głupia strata. Ale jest przechwyt. O ja pierdykam, co to było? Podgrzej atmosferę, jeszcze tego nie robiłem, ale nie wiem, czy to coś da pozytywnego. <laughs> Chyba nie. O, myślałem, że mi strzelą. No na razie wygrywamy, nie? Staramy się tutaj coś zrobić. Dużo jest tych akcji, to jest prawda, no ale bramek na lekarstwo. Kurczę, wszystko broni tam. Do nikogo, Motajo.
I jest w końcu. Vonte Williams ładnie po ziemi. A Momota jakoś ciekawie to zabrał. Muszę zobaczyć w zwolnionym tempie, bo to już szybko było. Tak z ciekawości. Dobra, on jest gdzieś na jedenastym w momencie podania, tam obrońca zepsuł, bo nie trafił w piłkę Stokes. No i się udało. No i teraz myślę, że faktycznie można grać trochę na czas. dziewiętnaście strzałów, dziesięć celnych. Ojku. Skrzydłowi u nich mają słabiutkie oceny, bo nasi robią co chcą skrzydłowi w sumie. No, ale to gramy na czas dwa zero, to nie ma co się spieszyć. <laughs> Van Leer jeszcze strzela. Trochę taką zabawną bramkę, tak. Szczupaczka trochę poleciał. dwadzieścia strzałów już. Dobra, kolejny mecz wygrany, niezłe oceny. Dobra robota. Myślę, że nie ma co tam mówić innego. No tam powiedział, że porażka, pokazałem miejsce w szeregu. Dobra, nadal jeden punkt, czyli oni też wygrali. sześć meczów zostaje. Bez wysiłku Clemens. Pięknie zagrałeś, kolego. Dzień kibica wielkim sukcesem. tysiąc pięćset coś. A zarząd, że pozwoli zwiększyć frekwencję. Dziękuję widowisko, jakim okazał się mecz. No, zobaczymy. Myślę, że może mieć rację pan Balsraj. Dobry mecz, wiele się nauczyłem. Taki jest plan. Eee, nie spieszy się. Bo ja wiem. <laughs> Mertyr bije niechlubny rekord porażek z rzędu. O, Malezja Klunan z powołaniem, okej. Tutaj, czyli prawdopodobnie będzie grał w jednym meczu, może dwóch meczach. Eee, zobaczmy, chyba drugiego mecza, meczu już nie zagramy dzisiaj. Dobra, zobaczymy, co tu jest. Bzik zadowolony, uwagi, koniec testów. Pomocnik długodystansowy jest, no jest spoko, fajną ma wytrzymałość, podania niezłe. Eee, pff. Ma, mam go na liście życzeń, także zobaczymy, czyli od dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego go nie będzie, sześć dni. Zobaczmy na listę. Tu są jacyś, nie wiem, czy to są nowi, czy, czy nie. Zaproś na testy cztery tygodnie. Ok. Trening to zostawię tak jak jest. Podsumowanie wiadomości. Mhm. Wyróżnienie dla najlepszych. No to chyba było tam trochę. Fleming Clemens. O, nie było napastnika. Przykro mi. Zbyt słaby. No, niby tak. <laughs> Są jacyś juniorzy. No dobra, lećmy dalej. Chociaż tak jak mówię, chyba tego drugiego meczu nie zaczniemy, ale na razie jeszcze mamy dobry czas, to, to możemy. Zobaczymy też tego. Och, będą nas o nas, będą nas o tych nowych pytać. Odpowiedz. Po to go zaprosiłem. Żeby się dowiedzieć, czy go zatrudnimy, czy nie. Dobra, czy coś się zmieniło w meczach? Nie, nadal jeden mecz więcej mamy. Już tylko my chyba się tu liczymy o zwycięstwo. Matematycznie chyba jeszcze Macclesfield może walczyć, ale raczej nie. O baraże widzę, że zobaczcie, tu jest pięćdziesiąt dziewięć punktów ostatnie miejsce, a tutaj w sumie pięć sześć zespołów walczy o, o to, żeby tam wejść na to ostatnie miejsce barażowe, więc ciekawie jest w lidze. Także oni nie będą odpuszczać na pewno, jak nawet będziemy z nimi grać.
No bo tu się kończy chyba ten, ten okres transferowy, ale chyba nie. Po co mi to? Szacunek u piłkarzy za staż w klubie. Pomocnik środek jak coś. Tak, będziemy chcieli wzmocnić. Czy coś tu jeszcze mogę powiedzieć? Spenny Moore. Mm, ktoś tam składa ofertę. Ale z tym to tak za bardzo niepotrzebny nam taki dyrektor do spraw sportowych. Ale okej, dobra. Może wejdźmy w, ty, w takim razie, bo tu się kończy to okienko. I baza danych zawodników i umiejętności, klub. Czekajcie, wygasający. Ja wziął bez kontraktu. Jake Taylor, tak, bo to jest ten, który jest tam u nas. I on jest, kurczę, dobry bardzo. Też może grać na defensywnie, więc zaproponuj kontrakt. Tylko pytanie, jaką on chce kasę, nie? No bo ja mu powiem, że wyjściowy skład.
To weźmy ważny zawodnik, gwiazda. Ważny zawodnik, gwiazda. No dobra, no to weźmy, tylko pytanie, ile chce kasy. On nie chce tak dużo kasy. No, powiedzmy, że dam ci trzy, tu dam ci ze sto pięćdziesiąt, tutaj usunę i wykluczę i na roczek. trzy osiemset. Myślę, że ogólnie gościu spoko, więc zobaczymy, czy podpiszę. Zwołaj zebranie zespołu. U, co tu jest? Co tu się stało? Może powiem to, pozytywnie nastawiony. Jezus. Nie wyszło. <laughs> Zmotywowanie. Czy może zadecydować o zdobyciu tytułu? Przecież tyle meczów jest. Trochę nie rozumiem. Przy jeden punkt. O, no dobra, możemy pogadać, ale tak jak mówię, nie, nie zagramy. Chcemy wygrywać w każdym meczu. Coś tam dziewiąte sprawił, że wolałbym się skupić na futbolu. Pragnie zwyciężyć, będzie naprawdę to dobry zespół. Na pewno nie spoczniemy na laurach. Tak. Tak, tak, z biegiem czasu.
Taylor. Wierzę, że będzie gotowy do gry. Dobra, powiedziałem, że z zespołem mógłbym kraść konie i że to ja zwyciężę w lidze, bo taką mam nadzieję. E, dobra, patrzę na czas, no i tak jak mówiłem, nie zagramy tego drugiego meczu, ale tu już sobie podeszliśmy mm, dość, dość blisko. Klunan nie może grać, więc to jest idealny sposób, czas, żeby może wrzucić tego nowego gościa. To będzie cofnięty rozgrywający, a w atak, a potem presujący defensywny. Hmm? No okej. Wydaje się spoko. Myślę, że go możemy wrzucić. Klunan jest na tej reprezentacji, to niech sobie będzie. Yy, także tak to, tak to rozegramy. Um, pff. Nie widzę tutaj nic innego do zrobienia. Może jeszcze z nimi powinienem pogadać, że tam ich pochwalić i coś tam, ale to dopiero po tym, po tym meczu. Myślę, że na razie nie. Farrell Johnson, czy to jest ten obrońca? U, dwa, trzy tygodnie. No nie, nie będę chyba. Bo to jest ten o, obrońca. Hmm. Niedobrze. No trudno. Niech się chłopak kuruje. Mamy Dickensa. I trochę nam się tu <laughs> kontuzje zaczęły robić, niestety. No ale jest, jest na razie kogo zmienić. Dwa, trzy tygodnie, no to w sumie dwa mecze go nie będzie, a teraz nie ma takiego napiętego tego y, kalendarza, bo w sumie jak sobie zobaczymy... No nie, jednak jest. No to jest po paru dniach dopiero, tydzień prawie.
No to on dopiero na Kidderminster by był z powrotem. No to może być ciężko, no ale nie mam za dużo wyboru, więc musimy sobie tak radzić. Na dzisiaj to chyba będzie wszystko. Możemy trochę jeszcze przesunąć tylko tą oś czasu na kolejny, na kolejny dzień. Zobaczyć, jak to wygląda, ale tak jak powiedziałem, no pff, musimy sobie radzić z tym, co mamy i walczyć o każdy punkcik teraz. Co w sumie powtarzałem od początku sezonu, bo wiadomo było, że gdzieś tam będzie to na styku. Szkoda, że nie wygraliśmy z nimi też. No ale mamy ten punkt przewagi, także może oni też gdzieś tam jeszcze się potkną, nie będą mieć tylko zwycięstw w tych pozostałych e, sześciu meczach. No zobaczymy, bo Spennymoor ma dobrą formę też, także muszę pi- się pilnować, pilnować, trzymać na baczności, bo oni chcą tu wejść do baraży, także będą walczyć na pewno. Um, zobaczymy to w następnym odcinku, także dzięki za dziś, zapraszam na kolejny dzień roboczy i kolejne odcinki i emocje.